Mamy czy nie mamy? Wy widzicie pierwsi. Nie ma! Cześć, gadziny, witam Was serdecznie w filmiku, w którym razem wspólnie otworzymy moje pierwsze pudełko subskrypcyjne od Birchbox. E, bardzo, myślę, popularne pudełko. E, nigdy go wcześniej nie zamawiałam, jakoś mnie nie kusiło, ale ostatnio skoczyła mi gdzieś reklama i zobaczyłam na miniaturce, że może znajdować się w tym pudełku mój ukochany spray do włosów marki e, Oribe. Oribe się pisze, na pewno kojarzycie, to jest spray, który naprawdę robi cuda z moimi włosami yy, i po którym ja nie narzekam na to, jak moje włosy wyglądają. Jeszcze go jakoś nie zakupiłam, bo <laughs> mimo wszystko mam po prostu żal wydania dziewiętnastu funtów na miniaturkę lub prawie czterdziestu na duże opakowanie, no bo czterdzieści funtów na spray tekstyryzujący. Yy, także jeśli go nie będzie w tym oto pudełku, to zamawiam sobie yy, po prostu produkt, bo <laughs> mam nadzieję, że będzie. Powiem Wam tak, trochę waży, nie jest jakieś bardzo, bardzo lekkie. Także zobaczymy. Cena tego pudełka to jest dziesięć funtów plus wysyłka, czyli dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Pan z Hermesa mi je przywiózł, także wiecie, bardzo, bardzo szybko to do mnie dotarło. Myślę, że po jakichś trzech dniach, trzy do pięciu dni na stronie jest taka informacja. Także dobra, komisyjnie mam nożyczki, otwieramy. Robię to na szybko, bo jestem przed pracą, a nie... nie jestem w stanie zostawić tego do um, o, jakiś śliczny. Do momentu, aż wrócę z pracy, bo chyba bym, wiecie, myślała tylko o tym, jak jest, co jest w pudełku. Pudełko w tym miesiącu ma kilka różnych jakby wersji, jeśli chodzi o opakowania. Mi się trafiło takie zielone, trochę je tutaj przycięłam. I w zależności od tego, jaki kolor mamy jakby pudełka, grafiki, to są różne żywioły. Ja dostałam zielony, czyli ziemia. No, grafika jest bardzo, bardzo ładna. I co mi się podoba, na co wcześniej nie zwróciłam uwagi, że pudełko jest, roz-, jest tutaj jest taka szufladka. Niech będzie ten spray, bo jak nie będzie, to się zdenerwuję, no bo tak naprawdę za dwanaście funtów e, można mieć tutaj ten, ten spray. Mamy czy nie mamy? Wy widzicie pierwsi. Mamy czy nie mamy? Mówcie. <laughs> Nie ma! No ale dobra. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, bo ogólnie tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć produktów. E, także lecimy z tym, e, z tym koksem. E, pierwszy produkt to jest mm, chyba woda termalna, tak mi się wydaje. I to jest chyba taka marka produkowana dla e, Birchbox. E, zobaczymy, to jest taka po prostu mgiełka, e, wiecie, odświeżająco, piszę nawilżająco, nawilżająco odżywcza chyba. E, zobaczymy, produkowana niby w Francji. E, zobaczymy, jaki to ma... O, fajna. Fajna na pewno będzie do, jak ja to mówię, do utrwalania makijażu, utrwalania, do ściągania pudrowości, coś na zasadzie jak Max, MAC Fix Plus. Także ten produkt na pewno zużyje pięćdziesiąt mililitrów. Ładne opakowanie, takie w kropeczki. <laughs> Bo ogólnie na tej stronie wypisywałam ankietę e, i tak dalej i starałam się jakby tą ankietą nakierować, że e, chciałabym mieć właśnie ten produkt do włosów. Pisałam też do nich maile, ale mi nie odpisali. E, także, no nie wiem, widziałam, że niektóre dziewczyny dostały, niektóre nie dostały, bo to polega pudełko na tym, że niby wiemy, co w nim może być, ale na podstawie naszego profilu są e, wkładane e, produkty. Ale dobra, coś, co mnie ogólnie mówiąc cieszy, chociaż do końca nie wiem, co to jest. O, nie, chyba jednak mnie cieszy. E, marka Rituals to jest marka, której ja miałam kilka razy e, produkty właśnie u siebie w użyciu i byłam z nich mega, mega zadowolona. I tutaj mamy e, peeling do ciała, scrub, także zobaczymy. Tutaj pojemność to jest siedemdziesiąt mililitrów, czyli taka dosyć spora, e, spora próbka. Jestem bardzo ciekawa, jak on pachnie. On taki ma trochę, trochę bardzo męski, e, męski zapach. E, dobra, zobaczymy. Taka seria właśnie w brązowym opakowaniu. Także jednego będę używała, tego też na pewno chętnie zużyję. Wrzucę go sobie pod prysznic. E, tutaj mamy jakąś miniaturkę. Matko Boska, co to jest? E, jakiś olejek, to chyba do włosów, z tego co kojarzę. E, numer cztery, jakiś olejek nawilżający, odbudowujący, no to chyba do włosów, czternaście przecinek osiem mililitra. Taka e, mała buteleczka, e, plastikowa, ale całkiem porządnie e, wygląda. Dobrze tego tak, wiecie, e, tak nie, nie wciągam do nosa, bo chyba bym, e, chyba bym się niezbyt dobrze potem czuła. E, taki lekki, lekki zapaszek. Będę musiała sprawdzić, jak tego produktu należy użyć. E, czy na, nie wiem, zwilżone włosy, czy to jest taki treatment, czy taki typowy olejek. Ja takie produkty lubię, także też go będę używała. Dalej, jeszcze trzy rzeczy. E, marka Lock e, Mili, czy coś takiego. I tutaj mamy Ultra Gloss Lip Pencil, taką miniaturkę. No kolor myślę, że będzie ok, także już zobaczymy. W ogóle nie znam. E, podobno nawet do tego, co mam na ustach, a na ustach tak w ogóle mam e, Rimmel The One Lipstick odcień siedemset i już zobaczymy, co to jest. No taki pomadko e, balsam. Kolor nie mój, także na pewno komuś oddam, bo, e, no bo wiem, że nie będę używała, ale okej. Może gdyby była brązowa, to bym e, była bardziej zadowolona. E, tutaj mamy produkt, który już obiecałam, że oddam Klaudii, chociaż dwa razy go sobie tam przetestuję. To jest taki spray, którego używamy na poduszkę i on ma nam ułatwiać zasypianie. Często właśnie Brytyjki pokazują te produkty. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, dam Wam znać, czy on w ogóle coś, coś działa. I powiem Wam, Ma zapach takiej e, lawendy z płynem po goleniu, takim męskim. Także zobaczymy, czy on coś w ogóle da. Wszedł mi teraz aktualnie na język i nie jest to zbyt przyjemne. E, ale nie wiem, dam Wam znać, czy taki produkt działa. Ja raczej nie mam problemów z zasypianiem, przeważnie chyba, że jest przed pełnią księżyca, to tak mam, że jakoś nie mogę zasnąć, ale go sobie przetestuję, także wpadajcie na snapa i e, zobaczcie, co Wam tam e, powiem. I tutaj jeszcze jeden produkt marki Trilogy, chyba coś takiego, e, witalizujący krem nawilżający. E, mam trochę kremów, no ale zobaczymy. E, zobaczymy, zobaczymy. dwadzieścia mililitrów, czyli taka naprawdę bardzo fajna, duża, duża próbka. Nie wiem, może sobie tutaj go wycisnę, zobaczymy, jak pachnie. Jest zabezpieczony, no ale, no ale okej. Jest taki puszysty, a jednocześnie cholernie różany i śmierdzący i nie. Mm-mm. Mogę przeżyć różę, ale to jest taka róża kadzidłowa. E, także też chętnie oddam e, ten produkt i pomadkę do ust. E, I z tego pudełka w sumie z sześciu rzeczy, które mam, to powiem Wam tak, peeling na pewno będę chętnie używała. E, ten produkt też zamiennie e, na zmianę z makiem, o tym doczytam, e, a tego jestem ciekawa. Także ogólnie jak za te dwanaście funtów to myślę, że to było całkiem ok. Bardzo mi przykro, że nie było mojego sprayu i tym bardziej mi przykro, że muszę go teraz zamówić. I co tutaj jeszcze było w środku w opakowaniu? E, taka jakaś gąbeczka. W ogóle fajna e, ta szufladka. Podoba mi się. I chyba sobie to e, zostawię. W ogóle kolor, wiecie, że mój, ja tu lubię taki ciemnozielony. Czy nie wiem, czy to w zależności od tego, jaki kolor jakby, czy jaki żywioł był wybrany, to czy w środku był spray do włosów. E, <laughs> nie wiem, nie wiem. E, I co tutaj mamy? Weź piętnaście procent na, e, w sklepie Birchbox Shop. E, kod Welcome piętnaście, gdyby ktoś chciał, to możecie sobie skorzystać, na pewno to nie jest tylko kod tylko dla mnie. E, I to jest, jeśli zamówimy powyżej trzydziestu, e, trzydziestu funtów, e, lub chyba jeśli zrobimy sobie subskrypcję kilkumiesięczną, e, możemy sobie o tym poczytać. I jeszcze wiem, że tutaj na tej stronie możemy sobie zbierać punkty, e, kupując tego Birchboxa i to jest fajne, bo często dziewczyny widziałam, że wymieniają te punkty na produkty, które są do kupienia na stronie i naprawdę można było za grosze e, fajne e, rzeczy dorwać. Także nie wiem, nie wiem, czy to jest ostatnie pudełko, czy nie ostatnie. E, Zobaczymy. Dajcie mi znać, czy wy zamówiłyście i czy miałyście ten spray. I w środku jest jeszcze kartka, e, co było w środku, taka ala książeczka. Myślę, że całkiem spoko to wyszło. E, I aha, bo nie, już wiem. Pudełko, które dostaliśmy, było w zależności od znaku zodiaku, ponieważ jestem panną, dostałam ziemię. E, dostałam ziemię. Czy coś ciekawego jest jeszcze w tej torebce? Raczej horoskopu czytać mi się nie chce. E, aha, powiem Wam jeszcze, jakie są ceny i co było jeszcze innego do dostania. E, więc ta pomadka E, tak, pomadka była, jest warta e, dziewięć funtów, to jest pełnowymiarowy produkt, chociaż na taki nie wygląda. E, Rituals e, jest warty czternaście funtów, także spoko. E, tam mgiełka szesnaście, chociaż to są takie produkty, wiecie, produkowane czy marki pod pudełka, to tak naprawdę to jest pic na wodę, fotomontaż tylko po to, żeby e, zwiększyć jego wartość moim zdaniem. Jeszcze był dostępny krem, e, aha, do tego kremu właśnie mam próbkę i nie wiem, czy tutaj jest wartość kremu chyba dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, ale, ale nie tej próbki. E, olejek, pełnowymiarowe opakowanie warte jest osiemnaście funtów. I tutaj widzę, że jedna, dwie pompki, no bo normalnie to jest takie opakowanie właśnie z y, pompeczką, należy na y, zwilżone włosy y, lub na suche, żeby bardziej były takie błyszczące. Y, spray, pełnowymiarowe opakowanie warte jest szesnaście funtów, a jeszcze Wam y, widzę tę informację, że te pełnowymiarowe ceny to są takie ceny, jak są na tej stronie Birchbox. E, Aha, czyli ja nie, ja po prostu mam, co było u mnie w pudełku e, wsadzone w środku, no bo wiem, że jeszcze był ten spray dostępny. E, I tutaj jakieś coś tam stryty tyty i mm, jakiś produkt z tej marki będzie dostępny w przyszłym e, miesiącu. Także ogólnie, gdybym się nie nastawiała na to, że chcę ten spray, to powiedziałabym, że to jest całkiem spoko pudełko, bo nie ma e, lakieru do paznokci, nie ma produktów, które bym nie użyła. No ten różany krem po prostu mi nie, e, nie pasi ze względu na zapach, pomadka ze względu na kolor, ale ogólnie jest ok. E, moim zdaniem nie znam żadnego produktu, nie miałam z nich styczności, z żadnym z nich styczności, także ogólnie jest dobrze, e, ale nie powaliło mnie na kolana. Ale tak to jest, kiedyś kupuję pudełka, w których nie znamy zawartości. Dajcie znać, czy będziecie kupowali dla siebie jakieś pudełka kalendarza adwentowe. Ja sama bym chciała jakiś kupić, może polećcie mi kalendarz, który mieliście w zeszłym roku, który jest tutaj dostępny w U K, które bym mogła właśnie sobie kupić, bo te kalendarze już wchodzą i za niedługo ich nie będzie, bo on jak rzucają właśnie strony te kalendarze na ofertę do sprzedaży, to one bardzo, przepraszam, one bardzo szybko znikają, szybko są wykupywane. Chciałabym coś kupić, na pewno nic z serii, nie wiem, Charlotte Tilbury, bo tam wiem co jest i w ogóle sto pięćdziesiąt funtów za kalendarz, którego znam zawartość, który wcale jakiś rewelacyjny nie jest, mnie nie kusi. E, żadne też takie typowe z jednej marki, że nie kupię nic z Body Shopu czy z jakiejś strony, gdzie po prostu będzie miks produktów. E, także polećcie mi, bo na pewno, na pewno bardzo chciałabym kręcić vloga, vlogmas w tym roku. Mów wolniej i myślę, że otwieranie codziennie tego jednego pudełka, wiecie, tego okienka lub co drugi dzień, w zależności jak kalendarz jest e, zaprojektowany, będzie czymś fajnym i będziemy się razem ekscytować, bo może ktoś z Was też będzie miał ten kalendarz. Także dobra, napiszcie mi proszę polecenia e, i dajcie znać, czy podobało Wam się to pudełko, czy byście same zamówiły, a jeśli zamówiłyście, to czy miałyście spray. Także to tyle na dzisiaj, buziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa.